Cześć, hejka, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Jest to nieodwołalnie ostatni filmik na kanale Klaudeliza. Jutro o północy, dokładnie o północy, ten kanał przechodzi w niepamięć i po prostu zostaje całkowicie usunięty. Wiem, że dla niektórych z Was jest to szok, dla innych znowu powód do radości. Można powiedzieć, że ten filmik jest takim ostatnim przemówieniem do Was wszystkich, a także będzie tutaj zrealizowanych kilka filmików na życzenie zaległych, które po prostu muszę opublikować, żeby te osoby nie czuły się w jakikolwiek sposób poszkodowane, że ich filmik został pominięty, więc bardzo Was proszę o wyrozumiałość. Z przyczyn losowych nie jestem w stanie tutaj inaczej tego wszystkiego rozegrać. Pewnie wiele osób zadaje sobie pytanie, dlaczego Klaudeliza odchodzi z YouTube. Przede wszystkim dlatego, że mam honor. Jestem osobą silną, która potrafi przetrwać nawet najgorsze sztormy i katastrofy. Ale jednak nie będę właziła tam, gdzie mnie nie proszą, a ewidentnie dziewięćdziesiąt dziewięć procent osób na YouTube po prostu nie chce mnie oglądać i wchodzą tylko po to, żeby mnie obrażać, tworzyć jakieś pomówienia i poniżające teksty. Powiedziałam stop nienawiści, pokazuję Wam, że jestem na tyle odważna, aby wszystkie swoje filmiki po prostu dać na przetracenie i zacząć wszystko od nowa, nowy rozdział, mam nadzieję lepszy, przede wszystkim z ograniczeniem hejtu. Ludzie, naprawdę powstrzymajcie się, to jest obrzydliwe, co robicie, naprawdę. To wszystko przeszło już, naprawdę ludzkie pojęcie i wasza nienawiść, cyberprzemoc jest po prostu niebezpieczna. Tak teraz właśnie przyglądam się sama sobie, widzę, że wyglądam dość niewyraźnie, pewnie przez ten cały stres, który ostatnio mnie spotkał i przez fałszywych ludzi, którzy pokazali mi prawdziwą twarz. Stałam się bardzo nieufna, jestem zupełnie inną osobą, mądrzejszą przede wszystkim życiowo i nie dam się w nic już więcej wkręcić po prostu. Odnośnie sytuacji, w której ogłosiłam sprzedaż mojego kanału, chciałam oddać mój kanał w dobre ręce, za jakieś tam skromne pieniądze, wiadomo, przecież tyle czasu włożyłam w ten kanał i tyle energii, zaangażowania, nie mogę komuś oddać za darmo, prawda? W prezencie. Nie jestem osobą czy działalnością charytatywną, ale to, co się wczoraj stało, przeszło naprawdę już poziom zażenowania. Chyba z trzydzieści osób stworzyło jakieś fikcyjne konta i pisało do mnie różne dziwne propozycje odnośnie przejęcia mojego kanału, po czym znikali albo jakieś dziwne teksty pisali, epitety bardzo niesamowite. To jest chore. Naprawdę ludzie, to wy jesteście nienormalni, nie ja. Powiem szczerze, od początku czułam, że to piszą te same osoby w kółko, bo tak naprawdę styl pisania był bardzo zbliżony i taki dość znaczący. <laughs> I naprawdę, no jestem w szoku po prostu, jestem w szoku, że tak kreatywni jesteście. I dałam się nabrać niby, wiecie, tak celowo, żeby sprawdzić, zobaczyć, do czego oni są zdolni się posunąć. I naprawdę głowa wielka. Znając życie, topowi youtuberzy będą teraz mieli gorący temat. Klaudeliza odeszła z YouTube. Dlaczego? Czy to sprawka Spysińskiego? A może kogoś innego? Proszę bardzo, nagrywajcie sobie filmiki. Okej.
Bardzo również boli mnie jedna rzecz. W wiadomościach prywatnych wszyscy piszą: Klaudia, jaka ty jesteś super, cudowna, uwielbiamy cię oglądać, dlaczego opuszczasz YouTube, przecież bez ciebie to już nie będzie to samo, bla bla bla, miłe komplementy. Tylko czemu pod filmikiem Spysińskiego albo pod filmikiem, gdzie mnie wszyscy hejtują, oblewają błotem, nikt się nie odzywa i nie broni mnie? Hipokryzja? Czyżby? Nie piszcie miłych słów, pokażcie czyny. Wszyscy są wielce wygadani i wyszczekani. Tylko jak przychodzi prośba o pomoc, nikt żywcem nikt nie podaje pomocnej dłoni. Tacy jesteście dobrzy? Naprawdę? Serio? Zerkacie pewnie teraz na mnie i myślicie sobie, coś tu mi nie pasuje, coś tu jest nie tak. Zgadza się. Moje brwi. To są właśnie naturalne brwi Klaudelizy. Znikome, prawie w ogóle niewidoczne, beznadziejne, okropne i wyskubane niczym kurczak przed niedzielnym rosołem. I co z tego? Każdy z nas ma jakieś defekty, każdy z nas ma jakieś wady i kompleksy. Ale nie możemy sprawić, aby jeden mały jakiś tam uszczerbek sprawił, że nasze życie będzie gorsze i mniej szczęśliwe. Intensywnie maluję swoje brwi, nie wszystkim to się podoba, ale trudno, nie wszystkim dogodzę. Co wam tutaj mogę powiedzieć jeszcze? Hmm. Tak jak mówię, Klaudia jest tą samą osobą, która wciąż walczy o swoje marzenia i nic tak naprawdę w tym temacie się nie zmieniło. Przechodzę na Instagrama i zajmuję się robieniem zdjęć po prostu. W ten sposób nikomu się chyba nie narażam i będzie wszystko ok. Przechodzę przemianę, wewnętrzną metamorfozę, będę fajniejsza, być może zauważycie to z czasem. Obserwujcie mnie na Insta, oto nazwa. I towarzyszcie mi w mojej codzienności. Kolejny filmik miał dotyczyć youtubera Kiszaka, który stał się ostatnio bardzo religijny i zaczął ogrywać gry katolickie. Chciałabym również tutaj powiedzieć, że nie jestem już zła na Kiszaka, bo jakiś czas temu oddał mi tą dychę, którą mi wisiał, a także jeszcze mi tam to wynagrodził, więc jak najbardziej kicha z niego nie jest. Kiszak jest świetny. I ogólnie chciałabym tutaj powiedzieć również o tym, że ten youtuber ma świetne tatuaże, naprawdę bardzo mi się podobają i w ogóle on jest całkiem, całkiem fajny.
Kiszak, Kiszak, stream już czeka. Kto dziś będzie?
Kolejny filmik miał dotyczyć Mateusza Spysińskiego, a także jego konfliktu z youtuberem Hard Turbo. I powiem szczerze tak, miałam powiedzieć, że Hard Turbo jest mega przystojny, super fajny i w ogóle nie sądzę tak, ale jeśli chodzi o Mateusza Spysińskiego, to tak, jest obłudny, fałszywy, wredny, znęca się nad słabszymi, a także nie potrafi w ogóle czasami przystopować i jego cechy są właśnie takie. Mam tutaj również dowody w postaci screena rozmów Mateusza Spysińskiego z Hard Turbo, gdzie on przyznaje się niechcący do tego, że kupował sobie suby. Zobaczcie.
Ogólnie z tego co wiem, Turbo ma problemy zarówno rodzinne, jak i również w swoim życiu i moim zdaniem zasługuje on na to, żeby mieć święty spokój, a nie żeby być poniżanym przez Spysińskiego. Więc mój drogi, witaj w klubie, ja również byłam poniżana przez Mateusza Spysińskiego, ale w końcu powiedziałam stop, nie dam się więcej. Kolejny filmik na życzenie jest na zamówienie Mikołaja, który właśnie szuka dziewczyny albo chłopaka, jest osobą biseksualną, ale oczywiście takich osób również jest całkiem sporo, więc nie ma co oceniać. Tutaj Wam podaję nazwę Instagrama. Wpadajcie koniecznie, obserwujcie i piszcie. Mikołaj jest bardzo kulturalnym, zabawnym i fajnym facetem, pochodzi z Warszawy i bardzo chętnie pozna kogoś z Was, więc piszcie koniecznie. Mój widz Mikołaj marzy o tym, aby zostać kiedyś reżyserem filmowym. Z całego serca, mój drogi, Ci tego życzę, abyś podbijał świat filmowy Hollywood. Chciałabym tutaj również pozdrowić najlepszych przyjaciół Mikołaja, Idę i Mateusza. Dziękuję. Moi kochani, korzystając z okazji, chciałabym Wam bardzo serdecznie, ale to bardzo podziękować za to, że byliście ze mną. Różnie to bywało, raz gorzej, raz lepiej, ale byliście zawsze i za to Wam serdecznie dziękuję. Przez te wszystkie lata towarzyszyliście w mojej drodze tutaj na YouTube i zarówno za czasów śpiewających, wokalnych byliście ze mną, także za czasów lifestyle beauty, jak nagrywałam haule zakupowe, a także podczas mojej kontrowersyjnej ścieżki, która niestety trochę zniszczyła mój wizerunek, ale miejmy nadzieję, że jeszcze o mnie kiedyś usłyszycie i to w zupełnie innym wymiarze. Dziękuję raz jeszcze za wszystko. Od tej pory Klaudeliza po prostu, można powiedzieć, umarła i wszystko po prostu zostało skasowane z umysłu, z pamięci. Mam nadzieję, że nie będziecie mieli mi tego za złe. No cóż, decyzja jest taka nieodwołalna, już trzeba przyznać, bo wasza ym, podłość nie znała już żadnych granic i ze względu na to stwierdziłam, że już nie ma sensu nagrywać, bo miałam jeszcze nagrać haul zakupowy, ale się rozmyśliłam, bo już chyba nie ma po co. No. Dziękuję za wsparcie, a także również za to, że oblewaliście mnie dosłownie gnojówą pod moimi filmikami w komentarzach. Dziękuję, trzymajcie się ciepło i goodbye, adios.
When you hold my hand and I understand.